Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dzisiaj przygotowałam taki miksik jak zdrapki premierowe, których u mnie nie było. Jest to Klub Milionerów, dwie ekstralinie ostatnia, premierka i 20 lotków. Również wznowienie. Czyli w zdrapkach mam 60 zł i do tego jeszcze mam 5 ekspres losów. Po jednym, każdy za 5 zł, czyli wkład 85 zł. I zacznę chyba od ekspres losów. Gorąca kasa. I szukam 3. Nie mam. 35. Jest. 16. Jest. Muszę mieć minimum 3 papryczki. 33. Jest, czyli jest zwrot, super. 2. Nie ma. 3, jest 39, super. 18. Jest kolejna. 24. I kolejna. 10. No nie wierzę. I 9. Dziewiątki już nie ma, ale jest 4, 5, 6, 7. 7. A 7 liczb to 50 złotych. Piękny los. Czyli zwrócił się podwójnie. Super. Lecimy dalej. Jest to krzyżówka. Minimum 3 słowa. E. E. A może tutaj polecę inaczej. Ewa. E. Ewy A. Nie ma A, czyli skreślam, żeby poszło to szybciej. A, A. Dobra. Ada jeszcze. Dno. Dno jest. Czyli pierwszy. Tron. Ty. Nie widzę R.
B, B, U. Nie widzę G. Czyli również odpada. I tu został chwyt. Jeśli nawet jest, to nic nie da, czyli pusty. Teraz słówka. Mim. Nie ma M. Wszystkie z M wykreślam. Chyba tyle. Tag. T, A. Nie ma G. Nie ma, dobra. Jawa. I A. Nie ma W. No tak. Eter. E, T, E. Jest R, czyli jest. Kasza. K, A, Sz, A. Jest drugi. Nakaz. N, A, K, A. Jest trzeci. Tantal. T, A, N, T, Al. Jest czwarty. No to pięknie, ekspres losy. Cztery słowa to jest dyszka. To kolejny. Czterolistna koniczyna. 30 jest, 21 jest, 41 jest, 22 jest, 23, mam 36, nie widzę, 42 jest, 26 jest, 45 tutaj, 48 jest, 31 jest, 11 tutaj, 12 tu, 19 nie ma i 29 jest tutaj, ale zbrakło, czyli pusto. I ostatni, błyśnij kasą, 15, 1, 30, 1, 70, 1, 5000 dwa razy, stówka 1, 401, 52 razy, 22 razy, dyszka i czyli również pusto. No ale na 5 ekspres losów wkład 25, a mam zwrotu 60. Super.
I lecimy dalej. Dzisiaj będzie na pewno dłuższy odcinek. Mam tutaj 20 lotków. <clears throat> Oczywiście szukamy słoników. 2 mnożę razy 2. Mam 10 z przodu i 10 od tyłu. I numerek pierwszy. Cytryna, liść, słońce i zegar, czyli pusto. <clears throat> Oczywiście stopnie od złotówki do 40 tysięcy, czyli tutaj pusto. Dwójka. Rower, zegar, piłka i ananas, nowe symbole. Trójka, palma, słońce, motyl, truskawka. Czwórka, podkowa, awokado, słońce i cytryna. Piątka, palma, cytryna, liść i korona. Szóstka, słoń, jest słonik, słońce, słoń, ananas i perła, a pod słoniem 2 złote, a kontrolne L. Dobra, coś jest. To kolejny z numerem 7. Dwa słonie pod rząd, zobaczcie. I wygrana złotówka, czyli L powinno być tak, czyli 2 złote. Numer 8. Cytryna, truskawka, podkowa, biedronka. Pusto. Dziewiąty. Jest słoń, korona, truskawka. A pod słoniem złotóweczka. Na złotówkę T. To chyba takie były z numerem 10. Motyl, perła, korona, czyli pusto. 191. Jest słoń, złotóweczka.
192. Liść, palma, ananas, słońce. Nie ma. 193. Nie ma. 194. Nie ma. 195. Nie ma. 196. Nie ma. 197. Nie ma. 198. Również nie ma. 199. Jest słonik pod... O, dyszka. Super. CCC na dyszkę. I 200. I tu nie ma. Dobra. To teraz wezmę jedną ekstra linię z numerem 6. Będę przesuwać i szukam gwiazda i diament. Jak będę pomijać, to przepraszam. Ale pewnie się znajdzie, a jak się nie znajdzie, to gwiazdę, diament. Dobra. Fajny żółty kolorek. Ptak i wiatrak. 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 I tu jeszcze wiatrak. Dobra. Balony łódź. Tu jest łódź. Tu są dwie łodzie. I to chyba tyle. Kolejne to popcorn i słońce. Słońce. Tu kolejne.
I tu jeszcze jedno. Tu diament zgubiony. Dobra. Moneta, dzwon. Nie widzę. Podkowa, klapki. Podkowa, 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 podkowa i tu podkowa. Kości, rolka, rolki, rolki. W sumie to jedna rolka. I kości, rolki. Tu są kości. Tu obydwa kości. Łódź, kości. Dobra, chyba tyle. Arbuz i rower. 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 I tu arbuz. Dobra. Korona i biedronka. Korona. Tu kolejna. Biedronka, korona. Popcorn był. Korony. I tu jeszcze. Dobra. Krab i księżyc. Krab. Krab, księżyc. I chyba tyle. Motyl i leżak. Motyl, leżak. Tu są motylki. I to tyle. Tęcza i okulary.
Okulary. I to tyle. I ostatnie dwa, kwiat i czapka. Kwiat, czapka, tu kolejny kwiat, kwiat, czapka i tu kwiat. No ale wychodzi, że jest pusto. Tak jest. PC kontrolne. To teraz Klub Milionerów. U mnie tej zdrapki jeszcze nie było. Z numerem 10. I szukamy tutaj wygrywających liczb albo korony, która daje dwukrotność przypisanej kwoty. I wygrywające liczby to <coughs> przepraszam, 38, 17, 28, 46, 12 i 33. A moje? 23 nie mam, 36 nie mam, 6 nie mam, 14 nie mam, 34 obok, 22 nie mam, dziesiątki nie mam, 35 nie mam, 21 nie mam, 16 obok, 19 nie mam, 29 obok, 4 nie mam, 1 nie mam i 39 obok. Przedostatni rząd, 37 obok, 32 obok, 42 nie mam, 13 obok, 44 nie mam. I ostatni rząd, 31 nie mam, 15 nie mam, 11 obok, 25 nie mam i ostatnia trójka nie mam, czyli tu wychodzi, że jest pusto. F, J, tak jest. To na koniec jeszcze jedne ekstra linie z numerem 9. I szukam wiatrak i arbuz. Arbuz. O, czekajcie. Wiatrak. Wiatrak. Arbuz.
Arbuz, tu jeszcze wiatrak. Dobra, chyba tyle. Diament i serce. Wielkie serduszko dla Was. Diament i serce. Jest serce. Jest jeszcze jedno. I tu już nie widzę. Czapka i słoń. Czy moja dziewiątka się spisze? Czapka i słoń. Wiatrak był. Jest czapka. Słońce i łódź. Słońce i łódź. Tu jest słońce. Tu jest słońce. Tutaj, tutaj i na końcu jeszcze jedno. Okulary i klapki. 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 I tu jeszcze jedne klapki. Dobra. Kości i gwiazda. Gwiazda. No, słabo z tymi, albo aż taka ślepa jestem. Podkowa i kwiat. Nie zapowiada się to dobrze. Kwiat. I tu jeszcze jeden kwiat. Dobra. Motyl i piłka. Motyl. Tu jeszcze piłka i motyl. Dobra. Moneta i leżak.
Moneta i leżak. Tu jest moneta. Druga. Monety. Piłka zgubiona. Moneta. Moneta. I chyba tyle. Rolki i korona. Rolki. Korona. Kolejna. Tu rolki. Rolki. I chyba tyle. Balony i biedronka. Biedronka. Balony. Balony. I tu jeszcze, dobra. Dzwon i tęcza, przedostatnie dwa. Dzwon i tęcza. Tu jest tęcza. Tu jest dzwon. I ostatnie dwa. Parasol i lody. Tu są lody. Tu parasol. Parasol, lody. Parasol i tu. I wychodzi, że jest również pusto. CPF, tak jest. Czyli u mnie zdrapki. Oj, przepraszam. Kiepsko się spisały, ale jest dobrze, bo na wkład 85 zł mam 60 zwrotów w ekspreslosach i 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 w lotku. Czyli w sumie mam 76 na 85. Nie jest źle. Wielkie dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa!